Ja jestem niesłychanie często obrażany i dlatego to zarzucanie mi, że ja kogoś obrażam, no, nie robi na mnie specjalnego wrażenia.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Stanów polecieli, kurde, z Fotygą, Macierewicz, nie?
Z kim?
Do Stanów polecieli, to wyglądają normalnie jak Dempsey i Makepeace na tropie.
A.
Cześć, jest sprawa. Trzeba wywalić Leppera i Kaczmarka z rządu. No niech Zbyszek coś wymyśli. Engel King, no ma fajny głos. Zrobi prezentację, sprawa załatwiona.
Słuchaj, Bogu, ale mam jeszcze jedną prośbę. Bogusiuniu, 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 słuchaj.
No szybciutko, no.
Jedną sprawę mam, naprawdę. Połowę królestwa ci oddam, naprawdę. Słuchaj.
No.
Załatw mi numer telefonu do Beaty Kempy. Proszę cię, naprawdę, no szaleję na jej punkcie, naprawdę, kurde. Mam jej wszystkie zdjęcia na ścianie.
Welcome to number 10. It's good that you're here. And first of all, I'll wait for your translator.
Thank you.
Ah, right, good. Right, fine.
I don't understand. I don't understand.
I know, I will start again.
Będziemy budowali silne polskie państwo, silną Polskę, szczęśliwych obywateli.
Step I take, making every promise empty, pointing every finger at me, waiting like a stalking butler, who upon the finger rests, murder now the path of must we, just because the sun has come. Jesus wants his fucking whistle, something but the past is done. Jesus wants his fucking whistle, something but the past is done. Why can't we not be sober? I just want to start this over. Why can't we drink forever? I just want to start this over. I'm just a worthless liar. I am just an imbecile. I will only complicate you. Trust in me and fall as well. I will find a center in you. I will chew it up and leave. I will work to elevate you, just enough to bring you down.
Whisper something but the past is done. Mother Mary, won't you whisper something but the past is done? Why can't we not be sober? I just want to start this over. Why can't we sleep forever? I just want to.